Moja pierwsza dziewczyna była dużo starsza ode mnie. Zakochałem się w niej beznadziejnie. Całowała namiętnie w noce bezsenne. Wyciągała mnie na osiedle na kolendę. Naszej miłości przeciwna była moja mama, dlatego spotykałem się z nią potajemnie na wagarach. Była inna niż wszystkie dziewczyny, nauczyła mnie zarabiać i uzależniła od adrenaliny. Gdy pytałem, co my robimy, ona szeptała do ucha mi pierdol poczucie winy i kręciła jointy, sypała koks, robiła driny. Mi braliśmy sos, zanim wpadły czarne skurwysyny, by zamknąć mnie do puchy. Trzymałem się swojej fuchy, szedłem z nią za rękę na skróty. I choć widywano ją ze starszymi chłopakami, to zaiskrzyło coś między nami. Moja pierwsza dziewczyna zazdrośnica, dziś uwodzi małolatów, których sobą zachwyca. Moja pierwsza dziewczyna to nie była dziewica. Moja pierwsza dziewczyna zimna suka, ulica. Moja pierwsza dziewczyna zazdrośnica, dziś uwodzi małolatów, których sobą zachwyca. Moja pierwsza dziewczyna to nie była dziewica. Moja pierwsza dziewczyna zimna suka, ulica.
Była pierwszą, która mnie uwiodła. Zaglądała w moje okna, wychodziłem do niej co dnia w tyle przez nią. Zostawiłem edukację, ona uczyła mnie zasad, nie przestrzegając ich wcale. Dzięki niej trudne tematy stały się łatwe. Jest faktem, że kształtowała mój charakter. Pomysły grzechu warte, miała mocnych wrażeń. Była bez sumienia i wiedziała, co to zbrodnia. Karmiła na bogato, dobrze ubrała, ale nigdy od tak. Ryzyko brała w zamian, fakt, to był niebezpieczny związek. Doświadczona suka i dzieciak w bałaganie. Potrzeb czy brakuje mi jej? Dziś mam czyste dłonie, ona wciąż kusi dzieci wychowane na rejonie. I choć widujemy się wciąż codziennie, to co było między nami poszło w zapomnienie. Moja pierwsza dziewczyna zazdrośnica, dziś uwodzi małolatów, których sobą zachwyca. Moja pierwsza dziewczyna to nie była dziewica. Moja pierwsza dziewczyna zimna suka, ulica. Moja pierwsza dziewczyna zazdrośnica, dziś uwodzi małolatów, których sobą zachwyca. Moja pierwsza dziewczyna to nie była dziewica. Moja pierwsza dziewczyna zimna suka, ulica.
Moja pierwsza dziewczyna lubiła opowiadać o zasadach. Mówiła, co to charakterność, a co zdrada. Gdy zobaczyłem, jak okrada swoich przyjaciół, zrozumiałem, że gada i nic poza tym. Zerwałem z nią, dziś wiem, że to nie był błąd, bo sporo jej byłych zaliczyło zgon. Najbardziej wierni jej wyznawcy Stracili młode życie podczas osiedlowych akcji. Inni jej byli, spierdolili za granicę, bo tu za dawne grzechy mieli przejebane życie. Ona rozkochała w sobie mnóstwo chłopaków, którzy zamiast na wolności siedzą w baraku. Za kratą nie warto oddawać jej serce, bo wciąga kochanków w bagno na dno i puścić nie chce. Dzisiaj jest wspomnieniem ex Jurka, mam blizny na całym ciele po jej pocałunkach. Moja pierwsza dziewczyna zazdrośnica, dziś uwodzi małolatów, których sobą zachwyca. Moja pierwsza dziewczyna to nie była dziewica. Moja pierwsza dziewczyna zimna suka, ulica. Moja pierwsza dziewczyna zazdrośnica, dziś uwodzi małolatów, których sobą zachwyca. Moja pierwsza dziewczyna to nie była dziewica. Moja pierwsza dziewczyna zimna suka, ulica.
Ona. Ulica to, naj, to, to najlepsza szkoła życia. On.
Wyrósł pośród tych podwórek,
Widzisz?
Odszedł, gdy, gdy przyszedł czas się rozliczyć.
Ona.
Nie obarcza jej za to winą.
Trudno się wyrwać. Podwórko daje miłość, za to on
Realizuje plany. Świat należy do odważnych, nie do wydyganych.